Panie i panowie, zapraszam wszystkich chętnych do obejrzenia i do kupienia, bo taka okazja szybko się nie trafi. Stan igła, nic nie puka, nic nie stuka. Palę z pierwszego, blacha ocynk.
Panie, do igły to mu daleko.
Chcesz pan nowy, to idź do salonu.
A który to rocznik?
Panie, młody. W jego wieku panu by nawet piwa nie sprzedali.
A jaki ma przebieg?
A jaki panu potrzebny?
Z pełną elektryką?
A jakże, panie, elektryka działa? Wszystkie lampki na desce rozdzielczej się palą. Nawet tylną szybę ma podgrzewaną. Jak zimą się pcha, to nawet ręce nie przymarzają.
Bierżwany?
Lepiej, panie, żona go pod kocem trzyma.
A który to właściciel?
Pierwszy w kraju. Kobieta jeździła z dzieckiem. O, zobacz pan, fotelek jest gratis. Nie palono.
Nie palono? Co ten tu popiół robi?
A to pamiątka po babci.
A, to dobrze.
A poduszki ma całe?
A jakże, całe dwie.
A ile benzynki bierze?
Benzynki nic nie bierze. On w gazie jest.
A olej?
A olej pan się nie martw. Cały baniak oleju jest w bagażniku gratis. Jakoś tam do domu dojedziesz.
A on to chyba bity był.
A czy ja panu wyglądam na sadystę?
A koła czemu w różne strony się patrzą?
Aha, panie, bo to autko po tuningu, dla lepszej przyczepności w zakrętach.
A ile on wyciąga?
A nie wiadomo, panie. W Polsce nie ma takich dróg, żeby ta bestia skrzydła rozwinęła.
A klima ma?
A jakże? Zimą chłodno, latem gorąco.
A radio jakie?
A po co w nim radio? W takim wozie trzeba ryku silnika słuchać, a nie radia.
A jazdę testową można?
A co ty pan durnia we mnie widzisz? Wsiądziesz w niego, wyjedziesz i tyle ci widzieli.
Ja go biorę. Tysiące daję.
Mamy tysiąc?
Półtorej.
Uuu.
Dwa. Trzy.
Cztery.
Cztery.
Gdzie panie, kurwa się pcha?
Panie, ja byłem pierwszy.
No, no.
Pięć. Szóstka.
Kto da więcej?
Nie, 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 ja nie sprzedaję. Nie sprzedaję i chuj, powiedziałem.
Panie, spadaj pan.
No co ty, Antek, pojebało cię? Już prawie sprzedałem, człowieku.
Taka fura to i dla mnie się przyda.